Na ten film czekaliście, o ten film pytaliście i w końcu jest. Dlatego to nie może być po prostu zwykły odcinek. Mam dla Was dwie niespodzianki. Pierwsza to taka, że już dziś o 19 na live dostaniecie ode mnie link do darmowego mini e-booka, który raz na zawsze rozwiąże Wasz problem. Po prostu musisz tam być, bo nigdzie indziej tego linku nie będę wysyłał. Nie chcę się tym dzielić ze wszystkimi, no bo potem się wyprzedadzą, więc e-booka dostaną tylko ci, co będą ze mną na live'ie. Już dziś o 19. Drugą niespodzianką podzielę się z Tobą pod koniec odcinka, także zostań koniecznie do końca, bo to coś, czego jeszcze nigdy u mnie nie było. Dziś głównym tematem będzie kaszmir. Wielu z Was pewnie o nim słyszało, ale nie wiem, czy jesteście świadomi, jak bardzo wyjątkowy i luksusowy jest to materiał. Kaszmir to rodzaj wełny, która jest nawet 3 razy cieplejsza niż zwykła wełna, a jednocześnie jest bardzo miękka i przyjemna w dotyku. Tak jak zwykłą wełnę pozyskuje się od owiec, tak kaszmir pochodzi od kóz kaszmirskich. Żyją one sobie w regionie Himalajów, gdzie jest bardzo surowy klimat. No i te kozy musiały się jakoś przystosować do temperatur dochodzących nawet do minus 40 stopni. Więc wykształciły futro, które ma dwie warstwy. Zewnętrzną, taką dłuższą i twardszą, i wewnętrzną, taką krótszą i bardziej miękką. I to właśnie z tej wewnętrznej warstwy powstaje kaszmir. Ciekawostką jest fakt, że z jednej owcy pozyskuje się rocznie do 3 kg wełny, a z jednej kozy kaszmirskiej rocznie można pozyskać tylko około 150 gramów kaszmiru. Więc aby uszyć jeden sweter, potrzeba kaszmiru z kilku kóz. Jak widzisz, jest to bardzo, bardzo mało, dlatego kaszmir stanowi niecałe 0,5% całkowitej produkcji wełny na świecie. Naprawdę jest to jeden z najbardziej luksusowych materiałów na świecie. I to chodzi nie tylko o dostępność, ale także o właściwości. Tak jak mówiłem, kaszmir jest bardzo ciepły i bardzo przyjemny w dotyku. A to dlatego, że jego włókna mają średnicę mniejszą niż 2 mikrometry, czyli 0,02 mm. Dla porównania ludzki włos to około 8 mikrometrów, więc kaszmir jest 4 razy cieńszy niż ludzki włos. To można zobaczyć, gdy spojrzymy na sweter lub na szalik pod światło, że wystają z niego takie bardzo, bardzo cienkie niteczki. I to, że te włókna są takie cienkie, powoduje, że z jednej strony jest bardzo ciepły, a z drugiej strony bardzo oddychający. Więc nawet w te najzimniejsze dni on da Ci dużo ciepła, ale nie pozwoli Ci się przepocić. Oczywiście jak wszystkie inne materiały, kaszmir może być wyższej jakości i niższej jakości. Znajdziesz kaszmir sieciówkowy w swetrach za kilkaset złotych. I ten kaszmir najczęściej jest produkowany w Chinach. Przemysłowo, na liniach produkcyjnych. I to dalej będzie bardzo dobry materiał, dużo lepszy od zwykłej wełny, Cieplejszy i bardziej przyjemny, ale z drugiej strony, jeśli zależy Ci na naprawdę dobrej jakości, to można znaleźć mniejsze firmy, mniej znane, takie niszowe marki, które mają swoje szwalnie poza Chinami. Takie, które nie są przemysłowe, tylko te ubrania są tkane ręcznie, w regionach Himalajów, na przykład w Nepalu, gdzie tradycja tkania kaszmiru jest od setek lat. I wtedy masz sweter, który naprawdę może Ci przetrwać dziesiątki lat i dalej wyglądać jak nowy. No, oczywiście jak wiesz, jak o niego dbać. Bo kaszmir to z jednej strony bardzo, bardzo delikatny materiał i źle się z nim obchodząc możesz go zniszczyć, ale z drugiej strony, jak wiesz, jak o niego dbać, to będzie to materiał na lata i to dosłownie będzie wyglądał jak nowy po kilku latach noszenia. Na szczęście to tylko tak brzmi przerażająco, a dbanie o kaszmir jest dość proste. Jak pewnie wiesz, wełna jest antybakteryjna i nie wchłania brudu. Dlatego nie trzeba jej często prać. Tak samo jest z kaszmirem. Jeśli Twój sweter czy szalik nie są brudne i nie przepociłeś ich mocno, tak że brzydko pachną, to spokojnie możesz prać je raz na sezon, a tak na co dzień po korzystaniu to wystarczy, że je przewietrzysz. Kilka godzin oddechu i kaszmir odpocznie i spokojnie możesz go założyć kolejny raz. <clears throat> Im dłużej w nim chodziłeś, tym dłużej warto go zostawić. Na przykład jeśli założyłeś na krótkie wyjście, to daj mu kilka godzin, ale jeżeli chodziłeś w nim cały dzień, to daj mu odpocząć cały kolejny dzień i noś po prostu co drugi dzień, więc w sumie tak samo jak z butami skórzanymi. Jeśli zdecydujesz, że to już czas i trzeba go wyprać, to polecam Ci zrobić to ręcznie. Robisz to i tak tak rzadko, że naprawdę poświęć się i wypierz go ręcznie. Zrób to w chłodnej wodzie, maksymalnie 20 stopni, nie trzyj go i nie rozciągaj, tylko tak lekko po prostu pougniataj, potem przepłucz w czystej wodzie i tyle. Zwróć uwagę na to, aby pranie i płukanie było mniej więcej w wodzie o tej samej temperaturze, bo wełna nie lubi skoków temperatur. Nie wykręcamy, lekko tylko wyciskamy z niego wodę, potem bierzesz ręcznik, kładziesz na niego sweter i zwijasz jak takie burrito. Nadmiar wody wsiąknie w ręcznik, potem odwijasz i kładziesz sweter na suchym ręczniku na płasko, tak żeby sobie wysechł. Do prania używasz płynu do prania wełny lub kaszmiru. Wydaje się dużo roboty, ale jak robisz to raz na rok, to warto, bo jak na dobry sweter wydasz 1000 czy 2000 zł, to warto o niego dbać tak, żeby przetrwał Ci lata. Jeśli natomiast nie wyobrażasz sobie, że będziesz prał ręcznie, no to ewentualnie możesz zrobić to w pralce. Nie powinno się nic z nim stać, ale na pewno będzie on się troszkę szybciej zużywał. Jeśli będziesz prał w pralce, to pamiętaj, że na lewej stronie Dobrze użyć woreczek do prania, taki woreczek, do którego wkładasz sweter, żeby nie tarł bezpośrednio o pralkę i o inne ubrania. Ustawiasz program delikatne, pranie ręczne lub wełna, w zależności od tego, jaki masz model pralki. Temperatura to woda zimna lub maksymalnie 20 stopni. Wirowanie brak lub maksymalnie 400 obrotów. I tak samo, potem suszysz go na płasko, tak jak przy ręcznym praniu. Pod żadnym pozorem nie używaj suszarki bębnowej, bo jak to zrobisz, to potem możesz oddać sweter żonie lub dzieciom, w zależności od tego, jak mocno Ci się skurczy. Zaraz dokończę temat dbania o kaszmir, ale teraz, jeśli to, o czym mówię, jest dla Ciebie interesujące, to zostaw tutaj pod filmem lajka. Bardzo się staram, aby moje treści były ciekawe. Jeśli to doceniasz, będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę. Pokażesz tym, że mam to robić dalej, zwiększysz mi zasięgi, dzięki temu dotrę do większej ilości mężczyzn i będę mógł robić lepsze filmy. A jeśli to oglądasz i mnie nie subskrybujesz, to już wiesz, co masz zrobić. Po prostu zapraszam Cię do naszej społeczności, zasubskrybuj mnie, kliknij dzwoneczek i dołącz do nas. Dobra, to wracamy do dbania o kaszmir. To, co teraz Ci powiem, pewnie Ci się spodoba. Kaszmirowych rzeczy nie prasujemy. Ogólnie kaszmir za bardzo się nie gniecie, ale jak już coś takiego się stanie, to dużo, dużo lepiej jest użyć parownicy. W ogóle, jeśli chcesz odświeżyć rzecz z kaszmiru, to zamiast prać, możesz ją przeparować. Pranie to w ostateczności raz na sezon. Tak samo nie polecam golenia kaszmiru. Dużo lepiej użyć delikatnej szczotki do kaszmiru, która te włókna rozplącze. Na początku noszenia mogą pojawić Ci się takie małe supełki, bo mechacenie pojawia się najczęściej na nowych swetrach. To nie jest wada, to normalne w przypadku włókien naturalnych i w przypadku kaszmiru te supełki powinny całkowicie przestać się pojawiać po drugim albo po trzecim praniu. Jak już się pojawią, to wtedy używasz tej szczotki albo ewentualnie lekko możesz zdjąć je palcami, bo to nie będą takie kulki jak mechaci się zwykła wełna albo tym bardziej akryl, tylko one powinny tak lekko dać się zdjąć z tego swetra. Kaszmir też jest takim materiałem, że z biegiem czasu robi się jeszcze bardziej miękki i przyjemny w dotyku. Im więcej prań, tym będzie przyjemniejszy. I jeśli jest dobrej jakości, to te prania w ogóle nie wpłyną na jego kształt. Będziesz dobrze prał, to po latach będziesz miał sweter wyglądający jak nowy i jeszcze przyjemniejszy niż nowy. No więc co? Pierzesz go raz na rok, nie prasujesz, nie golisz i tylko wietrzysz. Genialny materiał, nie? Praktycznie bezobsługowy. Mówiłem, że to tylko tak strasznie brzmi. Uważam, że naprawdę warto mieć w swojej szafie choć jeden kaszmirowy element, bo to jest naprawdę bardzo luksusowa rzecz. Coś świetnego w dotyku i w użytkowaniu. Jestem pewny, że jak raz spróbujesz, to będziesz chciał więcej. No dobra, to jak już przekonałeś się do kaszmiru, to musisz wiedzieć, gdzie go kupić. I tutaj wyszukałem dla Was naprawdę wartą polecenia markę, którą chcę się z Wami podzielić. Aktualnie w swojej szafie mam 4 rzeczy ze 100% kaszmiru z tej jednej firmy.
No, właściwie to trzy, ale to zaraz się dowiesz dlaczego. Aktualnie robię nagrywki do upbooka na zimę. Przygotowuję stylizacje i robimy sesje zdjęciowe. Pamiętasz, że będzie kilkadziesiąt stylizacji. Wszystko pokazane na mnie. Eleganckie, casualowe i może nie powinienem tego mówić jeszcze, ale nie mogę wytrzymać. Będzie nowość w tej edycji, czyli stylizacje po domu. Koniec z rozciągniętymi dresami. Premiera Pracowni Stylu na Zimę już 3 grudnia, czyli równo za 2 tygodnie, więc przy okazji teraz pokażę Ci te moje kaszmirowe perełki. Pierwsza rzecz w mojej szafie to golf. Zobacz, jaki kolor. Zielony, stonowany, idealnie pasujący do zimowej aury. Mamy tutaj taki, powiedzmy, oliwkowy odcień pasujący do świątecznego drzewka. Wybrałem go właśnie z myślą o stylizacjach podczas świąt i całego tego świątecznego okresu. On jest czterowarstwowy. Im więcej warstw, tym sweter jest cieplejszy. W lepszych markach znajdziesz tę informację przy produkcie. Masz swetry dwuwarstwowe, to one są wtedy takie dość cienkie. Masz swetry czterowarstwowe, moim zdaniem takie najbardziej optymalne, ale masz też swetry 10 czy nawet dwunastowarstwowe. Wtedy to już są takie naprawdę grube i ciepłe swetry na duże mrozy. Oczywiście im więcej warstw, tym dana rzecz jest również droższa, no bo więcej materiału zostało zużyte. Ten golf idealnie łączy się z granatem. Połączenie rzadko spotykane, a jedno z bardziej luksusowo wyglądających. Wpadnij o 19:00 tutaj na YouTube'a, bo będę odpowiadał również na Wasze pytania na live'ie. W sumie o kolorach opowiem Wam krótko i potem głównie lecimy z pytaniami. Także jeśli czegoś nie wiesz, czy chciałbyś dopytać, czy masz jakieś wątpliwości co do zimowych tematów, to zapraszam serdecznie dziś o 19:00. Najlepsza okazja na to, żeby sobie porozmawiać. No i ta zieleń tego golfa świetnie pasuje do czerni. To nie jest wcale takie pospolite połączenie. Spójrz, jaka jest tu różnica między granatową kurtką a czarną kurtką. Mógłbyś powiedzieć, że to przecież zbliżone kolory, ale naprawdę nic bardziej mylnego. Z czarnym jest tak bardziej surowo, męsko, a z granatem bardziej elegancko i nietypowo. Tutaj w przypadku granatu polecam Ci również brązowe dodatki. Świetnie wpasują się w to połączenie kolorystyczne i całość wygląda naprawdę luksusowo. Drugim elementem, który mam w swojej szafie, jest czarny trojer. Trojery na pewno znasz z moich poprzednich filmów, bo to sweter, który zachwalam od zawsze. No, generalnie mój ulubiony typ swetra, który pasuje do wszystkiego. Od t-shirta i jeansów po koszulę z krawatem. Zobacz właśnie, jak tutaj go połączyłem. Dałem formalną, jasno-niebieską koszulę, do tego jedwabny krawat i wygląda to świetnie. Co jest ważne w przypadku swetrów trojer, kołnierzyk musi się dobrze układać. Ten tutaj to perfekcja. Nie jest zbyt mały, ani zbyt duży. Jak lekko zapnę zamek, to świetnie się układa i podkreśla te elementy, które są pod spodem. Ten sweter to również 4 warstwy kaszmiru i co najważniejsze, nie prześwituje. To jest bardzo istotne, ponieważ często cieńsze kaszmirowe swetry Mają tendencję do prześwitywania. Ten tutaj nie jest wcale gruby, jest przyjemny, miękki, bardzo lekki, a jednocześnie taki mięsisty, bardzo ciepły i nieprześwitujący. No na pierwszy rzut oka widać tą dobrą jakość. Troszkę się mechaci, ale tak jak już mówiłem wcześniej, to jest naturalne. Mam też inne kaszmirowe rzeczy z innych firm i uważam, że stopień mechacenia się jest tutaj podobny, tak jak wszędzie w lepszych markach. I kolejna rzecz to szalik. Taki malutki dodatek, a tak istotny zimą. I tutaj postawiłem na kolor brązowy, który świetnie pasuje wręcz do każdego okrycia wierzchniego. I do czerni, i do granatu, i do brązu. No, bardzo uniwersalny kolor. Wybrałem dość cienki, dwuwarstwowy i ogólnie wszystko z nim jest świetnie, jedynie ma dość dużą tendencję do zawijania się. Poza tym super. Nie jest prześwitujący, dobrze wygląda zarówno luźno, jak i zawiązany. Pamiętajcie, że szaliki można wiązać na różne sposoby. Jest to genialny dodatek, który może pełnić zarówno funkcję dawania ciepła, jak i po prostu możecie go narzucić na siebie i po prostu on wtedy dobrze wygląda. Różne wiązania szalika pokażę w upbooku na zimę, bo uwaga, drugi rozdział będzie o akcesoriach na zimę. Bardzo szeroko omówię tam, jak dobrać czapkę, żeby wyglądać w niej dobrze. Sam to przerabiałem, bo zawsze uważałem, że ja tragicznie wyglądam w czapkach, ale jednak da się to dobrze ograć, tak że będziesz wyglądał jak najbardziej ok. Mam na to swoje sposoby. Omówimy też Newsboy Cap, kapelusze, szaliki, rękawiczki, czapki i mnóstwo moich smaczków. Jakie wybierać rozmiary, kolory, jak stylizować. No i właśnie też jak wiązać szaliki. Wszystko będzie ze zdjęciami wytłumaczone w bardzo prosty sposób, także po tym rozdziale będziesz wiedział wszystko o dodatkach na zimę. Całą tę wiedzę będziesz miał w swoim prywatnym egzemplarzu UpBooka na swoim komputerze, tablecie czy telefonie, na czym chcesz, bo moje UpBooki działają na każdym urządzeniu. Takie robię, żeby obsługa była banalnie prosta i żebyś mógł z nich korzystać wszędzie i zawsze. Wszystkie stylizacje, które tutaj pokazałem z tymi kaszmirowymi elementami, również będą w pracowni stylu na zimę. No i chcę, żebyś pamiętał, że w pracowni stylu na zimę też będą linki do kaszmirowych rzeczy. Będą skarpety, będą swetry i to będą swetry w różnych półkach cenowych. Będą takie tańsze, ale również będą takie jeszcze droższe. Do wyboru, do koloru. Dam Ci dostęp, pokażę Ci również swoje ulubione płaszcze, też kaszmirowe. No naprawdę, uwierz mi, będziesz zachwycony. To tylko dwie z kilkudziesięciu, które tam znajdziesz. Mnóstwo połączeń kolorystycznych i z kurtkami, i z płaszczami.
Ze sztybletami, z trzewikami, eleganckie i casualowe, takie, że będziesz mógł iść w nich na randkę, do pracy, do teatru, na chwilę wyskoczyć do sklepu, no po prostu będzie tam wszystko na wszystkie okazje. A no i będą jeszcze te stylizacje domowe, bo wiem, że na to czekacie. Już nigdy więcej noszenia porozciąganych dresów i starych t-shirtów. Od tej zimy będziesz dobrze wyglądał i w domu, i na wyjścia. Bo ty masz być całościowo eleganckim mężczyzną, a nie tylko na zewnątrz przy obcych ludziach. Tu nie chodzi o dobry ubiór na pokaz. Tu chodzi o cały styl bycia, nawet jak nikt nas nie widzi. Ok, mówiłem o tym, że mam 4 rzeczy z tej marki, a pokazałem 3. No właśnie, bo moją ostatnią rzeczą jest również szalik, ale nie mój, tylko mojej żony. Dała go ona ode mnie w prezencie. Znów mamy tutaj kolor czarny, nieprześwitujący, z frędzlami. On już ma 4 warstwy, jest grubszy niż mój i już nie ma tej tendencji do zawijania się. Bardzo uniwersalny. Oba, zarówno brąz, jak i czerń to unisex, czyli zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Nie ma tutaj różnicy. Te szaliki są na tyle eleganckie i klasyczne, że każdy może je nosić. Po prostu wybierz sobie, który model bardziej Ci się podoba i już. Czemu o tym mówię? Bo ja umiem robić prezenty. Od 7 lat, bo tyle jestem z moją żoną, nigdy nie kupiłem jej czegoś nietrafionego. A wiesz, jak ja nie lubię byle jakości. Ten szalik to był strzał w dziesiątkę, więc jeśli szukasz nie tylko dla siebie, ale również dla kogoś bliskiego, na urodziny, na święta, na Mikołajki, czy tak jak ja z okazji rocznicy, kaszmirowy prezent dla kogoś, kto ceni jakość, będzie strzałem w dziesiątkę. Kupuj lepsze jakościowo prezenty i trafione, bo to też o to chodzi. Kupowanie dobrej jakości nie tylko dla siebie, ale również dla bliskich daje radość nam samym. I to nie wszystko, bo na końcu odcinka to ja mam niespodziankę dla Ciebie. Jeśli chodzi o rozmiary, to też takie bardzo uniwersalne, bo mój szalik to 30 cm na 160, a żony to 25 cm na 170. Takie akurat, żeby były i męskie, i damskie. Podbierałbym jej szalik częściej, ale jako że nie chcę pachnieć kobiecymi perfumami, no to jednak zostaję przy swoim. Ona za to nie ma z tym problemu, więc często gdzieś tam podkrada mi mój. Także panowie, naprawdę świetny pomysł na prezent. Na pewno zaskoczycie swoje partnerki. I teraz tak, udało mi się załatwić dla Was coś specjalnego. Lepsze marki specjalizujące się w jednym typie ubrań, tak jak tutaj wyłącznie kaszmirowe, rzadko dają jakieś rabaty i promocje, a jak już, to jakieś małe typu 5% za zapis na newslettera czy coś takiego. Ja mam dla Was kod na 10% na stronie www.mahogany.pl.
Sklep sprawdzony przeze mnie. Dostawa kilka dni, bo towar idzie spoza Polski, ale wszystko jest jak najbardziej ok. Wpisz w koszyku Marcin, a od razu dostaniesz 10% zniżki. Kod jest ważny tylko do 26 listopada, więc jeśli chcesz mieć coś naprawdę dobrej jakości, to jest to świetny moment na to, żeby spróbować kaszmiru. I teraz tak dla jasności, chcę, żebyś wiedział, że ja z tego nic nie mam, jeśli zdecydujesz się na zakup. Polecam, bo uważam, że warto. Niszowa marka, mało znana w Polsce, a zasługuje na uwagę. Wiesz, że ja polecam tylko rzeczy, które są dobre jakościowo. Sam noszę swetry z tej marki, więc Tobie również polecam. Ale jak zawsze, nie wszystkie elementy z danego sklepu rekomenduję. Nie ma idealnych sklepów i tutaj też mam małe ale. Pod względem jakości wszystko jest super, bo oni specjalizują się w kaszmirze najwyższej jakości, ale wybieraj rzeczy o eleganckim kroju i klasycznych kolorach, bo mają ogromny wybór kolorystyczny, ale niektóre są jakieś takie, na przykład jaskrawy żółty czy pomarańczowy, no to za bardzo nie pasuje to do naszego stylu. Daj znać, która propozycja z dziś podobała Ci się najbardziej. Pamiętaj o kodzie rabatowym Marcin i napisz w komentarzu, jeśli decydujesz się na zakup. Chętnie dowiem się, czy wybierasz coś z tego, co dziś pokazałem, czy może znajdziesz dla siebie inny kolor. Bo tak jak mówiłem, ta marka ma w swojej ofercie bardzo wiele kolorów. Ja akurat postawiłem na zieleń ze względu na sezon zimowy, bo to moim zdaniem idealny kolor na tę porę roku. A czarny trojer, bo również uważam, że to bardzo, bardzo elegancki kolor na sweter pasujący do wielu okazji. Jeśli będziesz miał jakiekolwiek jeszcze pytania na temat kaszmiru czy marki Mahogany, to zawsze możesz się do mnie odezwać tu, czy też na moim profilu na Instagramie. Chętnie pomogę, no bo mam kilka rzeczy z tej marki, to doświadczenie jakieś już jest. Pamiętaj o live'ie dzisiaj o 19:00. Tutaj też możesz wpaść i zadać swoje pytania. No i to by było dziś na tyle. Dzięki, że obejrzałeś do końca i do zobaczenia już dziś wieczorem o 19:00.